Wchodząc w tryb develop, tak jak tutaj już Państwu pokazywałem, tak naprawdę sporo, sporo elementów, z którymi musimy w jakiś sposób się zaznajomić i je zapoznać. Jeżeli tego nie zrobimy, no może być w jakiś sposób problem. Natomiast na ogół, na ogół jest to, jest to kwestia czasu. Czyli tak, histogram Państwu już omawiałem, na którym polega to sprawa tylko i wyłącznie zaznaczenia tego, jak kolory wyglądają. No i tak naprawdę w, il-, w jakiej ilości one się tu pojawiają. Ile jest tej szarości, żółci, zieleni, różowego, niebieskiego i tak dalej. W związku z czym miejmy na uwadze po prostu to, że histogram jest dosyć istotny dla nas. No to jest zdjęcie oryginalne plus ten Smart Preview w momencie, kiedy tego zdjęcia nie mamy, bądź się martwimy, że zgubimy możliwość do niego albo ją stracimy, dlatego też no, w niektórych sytuacjach jest to potrzebne. Tutaj są narzędzia, czy to do przyci-, przycinania, czyli to jest słynne kadrowanie. Dlatego też możemy sobie na przykład wykadrować zdjęcie w fulla. Tutaj mamy spot remove, czyli wybierzemy pie-, miejsce, które będziemy usuwać. Tu mamy korekcję czerwonych oczu, bardzo jest przydatna, kiedy mamy problem na przykład z zbyt mocną lampą błyskową. No tutaj mamy filtrem tego. No i radial filtr, czyli taki, że tak powiem, o, taki sposób, taki okrężny, tak powiem, radius, który będzie nam pomagał. Tutaj kontrol Z.
Natomiast tutaj mamy brush, narzędzie, z którego będziemy dodatkowo korzystać, a wcześniej były filtry.
Więc trzeba się przyzwyczaić do, przyzwyczaić do tego, że tego paska tu nie ma, tylko się go po prostu klika i tyle. W związku z czym tak, tutaj mamy po prostu te, to są, to są narzędzia, jeżeli chodzi z którymi, którymi cokolwiek możemy uwalczyć na, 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 na obrazie. To jest, to, to jest tyle. Właściwie to jest tyle. Większą, większą sprawą jest kwestia wszystkich pasków, wszystkich suwaków, które będą nam pomagały w tym, aby to zdjęcie zaczęło wyglądać jak należy. Głównie w tych miejscach, to sobie tutaj ściągniemy wszystko, wszystkie tutaj do tej, do tej części, nie, może inaczej, do tej części te trzy należą głównie do światła, kolorystyki, w jakiś sposób cieni i koloru.
Tutaj mamy no to sprawy tonalne i detale, czyli wyostrzanie czy tam zglenie. Tutaj to są sprawy typu właśnie transformacja całego zdjęcia bądź też korekcja obiektywu. Tutaj efekty i kalibracja. No to kalibracja, no to, to już jest taka, że tak powiem, ostatnia, ostatnia rzecz do zrobienia. Mianowicie może być pomocna, gdy mamy niepełne, niepełne te, takie tam widzieliście Państwo cienie. W związku z czym to zależy od Państwa, w jakiej, w jakiej mierze będziecie z tego korzystali, jak dużo Was interesuje. Na początkowych etapach w sumie to wystarczy tyle. Słowo. Wystarczy właściwie to jedno okno, basic. Natomiast w przyszłości, tak jak już widzieliście, jeżeli Państwo oglądaliście oczywiście poradnik z Photoshopa, bardzo ważną rzeczą są tutaj krzywe, które no, rozwiązują ten temat w dużej mierze za nas. E, dlatego też no, nie możemy, nie możemy olewać tego narzędzia z tego powodu, że jak Państwo widzicie, ja tu tylko zmieniłem krzywą, tutaj absolutnie nic i zrozumienie działania tego może nam pomóc i w jakiś sposób zdjęcie no, nabiera innego, innego już powoli znaczenia. E, no nie tylko, nie tylko w taki, w taki tutaj sposób, ponieważ można zielone, czy, czy zielony channel, czerwony, niebieski, czyli typowy R G B, może też, może też wspólny. I tutaj mamy podpiski, że tutaj ciemne będziemy zmieniać, tutaj, że światła, tutaj już takie przejaśnienia, a tutaj cienie. Czyli tutaj ciemne, cienie, ciemne elementy, jaśniejsze światła, no i highlights to takie główne już ostre punkty. Co następne chciałbym Państwu pokazać? No na pewno fajną rzeczą jest, aby tutaj możemy sobie bezpośrednio na zdjęciu, natomiast prawym przyciskiem i możemy sobie kliknąć na przykład Solo Mode i wtedy nam wyłącza wszystkie inne i zostawia nam tylko to okno. Ale dobra. Jeżeli chodzi o następne, to musimy <laughs> odklikać na Solo Mode. Musimy sobie zerknąć, co tam dalej mamy. I już Państwu będę pokazał po kolei, będę w miarę pokazywał po kolei, co to robi. Co prawda dobrze jest, myślę, że pokazać tutaj to Państwu na początku, ponieważ potem będę starał się z tego korzystać cały czas w jakiś sposób, w związku z czym no nie będę miał czasu tego tłumaczyć. Dlatego też yy, proszę mi wybaczyć, że <laughs> będę teraz zanudzał.
Hue, saturation, luminance i wszystko. To tak jak było z tym nasyceniem. Mm, tak jak było właśnie w poradniku w Photoshopie, ponieważ no w jakiś sposób jest to ściśle ze sobą połączone, jesteśmy w stanie tutaj też odnaleźć. Zmieniając je, mm, zmieniamy tak naprawdę nasycenia na zdjęciu, tak jakbyśmy kliknęli barwa i nasycenie w Photoshopie i tak jak widzimy tutaj niektóre elementy nam po prostu zaczynają znikać albo też wychodzić na wierzch. W związku z czym balans sam w sobie musi pozostać gdzieś tam troszeczkę chociaż zachowany, aby to naturalnie wyglądało. No ale tak czy owak chodziło o to. Split, split toning. Tu chodzi o tonalne w jakiś sposób zmiany. Jak widzicie, że tutaj no, głównie jest większość zmienia, natomiast jest w stanie poprawić tylko niewielkie efekty, tylko te tony wychodzą jak wychodzą. Detale, no de, co do detali tak naprawdę to możemy sobie tutaj raz przybliżymy i łapką rzucamy, natomiast jeżeli chodzi o tą łapkę, no nie jest to fajny pomysł, nie jest to fajny pomysł. W związku z czym trzeba pamiętać, że no, no, będziemy ruszali łapką i nie będziemy wiedzieli, gdzie jedziemy. Bo też tu jest ten nawigator i on będzie nam pomagał zerknąć, co chcemy widzieć. Klikając to narzędzie, będziemy mogli sobie zoomować, sprawdzić, czy cokolwiek tu jest ostre. No prawdę powiedziawszy, złapałem, złapałem to zdjęcie bardzo mocno w ruchu. Dlatego też nie wiem, czy jakiekolwiek pióra, może też tutaj te zwierzaczki będą pozostawione bez ruchu. No ale dobrze, jak mamy ten podgląd, to możemy jeszcze raz kliknąć i tutaj tym możemy się bawić tak, aby ten, ten detal uwydatniać. To kwestia luminacji, kontrastu. No i w jakiś sposób widzimy, że to wychodzi, ale coś za coś, z tego powodu, że zacznie się, o właśnie, to zdjęcie tak bardzo dziwnie barwić. Mm. I te piksele będą, no tak, no, no specyficzne to będzie. Tylko też z detalami trzeba uważać. No ale pokazuję. No tutaj ta sprawa to jest sprawa, tylko kwestia profilu, który wystarczyłoby ustawić. No automatyczny no nie jest najlepszy, natomiast ja korzystałem z Sony. No, widzicie Państwo, że coś się zmieniło i resztę on mi już wczytał e, tak naprawdę, więc no bez dyskusji. No i tą dystorsję możemy sobie w jakiś sposób y, poprawiać.
Czy uważamy, że za bardzo nam wybruszył, czy nie. No i czy winietowanie, czyli takie obręcze tutaj, światła po bokach też występują. No ja uważam, że je dobrze zrobił, dlatego też ten profil pozostawiam. No można jeszcze opcję manualną wziąć, natomiast najczęściej ten profil, jak już się go ustawi, już robi robotę. No i z transformacją, no to e, chyba nie muszę mówić e, za dużo, gdyż no ten paski, te paski tutaj wszystko tłumaczą. Jeżeli nam nie pasuje, to klikamy na wartości, klikamy zero zero zero. Zostawiamy, więc ja to, ja to tylko tak pokazałem, żeby zdjęcie nie psuć. Co do efektów, co do efektów, no zostawmy highlightsy. No i tutaj taka winieta nam wchodzi. No i kwestia tego typu, czy nam to pasuje, czy nie. Mi to nie odpowiada. Wygląda jak zdjęcie z lat oho, ho, dwutysięcznych. Wcześniej te pierwsze <laughs> programy wchodziły i dopiero ludzie się uczyli, jak to wszystko działa i jak sobie z tym radzić. No i na samym końcu jest kalibracja. Kalibracja to jest kwestia cieni, więc wszystkie cienie w którymś kierunku będą pchane, czy to do zieleni, czy do czerwonego. No i będziemy tutaj sobie poprawiali i w jakiś sposób po prostu nadawali, nadawali temu zdjęciu no jaskrawości. No dobrze, czyli tak, tą sprawę bocznego menu najważniejszego omówiłem. Całą resztę będziemy tutaj przetwarzać, w jakiś sposób próbować ją nauczyć się oraz no, będziemy z niej korzystać w trakcie następnych tutaj działań. Natomiast lewa strona jest o tyle prosta, że posiada szybką kolekcję, czyli Smart Collection, który, no tak jak już było wcześniej, mamy takie coś, dzięki czemu będziemy mogli strzałkami lewa czy to prawa przeskakiwać przez tą kolekcję. Hmm. Tu mamy historię. W tej historii co, co zostało wykonywane. No tak naprawdę nie interesuje nas teraz ta kolekcja, w związku z czym tylko wrócę sobie do tych ptaszków. One były gdzieś, no i właśnie o tym mówiłem, że jak ma się dużo zdjęć, to potem się do nich nie trafi. I tak, tu historia powinna zaznaczyć nam. Jeżeli coś klikniemy, no to możemy przejść do pierwszego efektu i jak przejeżdżam, widzicie Państwo na nawigatorze, czyli tutaj, co się dzieje, co się działo z tym zdjęciem. No i ostatecznie stanęliśmy w tym momencie. No ja bym delikatnie jeszcze, mimo wszystko, coś tutaj z tym zrobił.
Ponieważ zdjęcie dobre jest, chociaż mogłoby być lepsze, natomiast dlaczego by nie poprawić go? No i myślę, że nawet takimi prostymi krokami już to zdjęcie zaczyna inaczej wyglądać niż wyglądało na początku, czyli jakieś takie przepalenia posiadało i no, no tak, no niezbyt to wyglądało, a teraz ma te kolory, które faktycznie ja jako osoba stojąca za aparatem widziała, bądź też w jakiś sposób są podobne do tego, co ja widziałem. W związku z tym historia jest pomocna, jest nieoceniona. Fajną rzeczą jest ten copy-paste. Mianowicie, jeżeli weźmiemy na to, klikniemy kontrol C albo po prostu klikniemy copy i zaznaczymy wszystko, co tutaj mamy. Local adjustments, ale tutaj, o, klikamy copy albo kontrol C, tak jak mówię. Wejdźmy do z, y, biblioteki i dajmy to zdjęcie. To jest następne, co prawda, zdjęcie, natomiast klikamy kontrol V. Jeżeli, albo też paste. I ten preset to jest ten paste settings. Spróbujmy undo, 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 kontrol V, kontrol V coś mi stawia opór, kontrol B to w ogóle usuwa. Yy, świetnie. kontrol B cofa do pierwszego zdjęcia, ale no dobrze. Yy, dziwię się, dlaczego kontrol V nie działa, no ale to nie ma już znaczenia, to chyba kwestia jest po prostu ustawienia skrótów. Natomiast tak czy owak klikamy paste, czyli wklej, yy, i jesteśmy w stanie tutaj ten cały ten settings, presety użyć, które są użyte w tym zdjęciu. Popatrzmy tutaj na statystyki i popatrzmy na te. Nie zmieniają się ani, ani o jedną wartość. No tylko kwestia temperatury, której nie zmieniałem. W związku z czym y, musimy o tym pamiętać, jeżeli mamy podobne zdjęcia, które możemy w taki właśnie sposób sobie y, w jakiś sposób właśnie chcemy edytować podobny. Jeżeli chcemy to zrobić w wolniejszy sposób, klikamy prawy przycisk myszy na tym zdjęciu, settings i paste. E, więc tak naprawdę sprawa jest rozwiązywalna z dwóch, z dwóch, że tak powiem, etapów. No to tutaj mamy resetowanie, previous, czyli poprzednią sytuację, czyli tak jakbym kliknął kontrol Z. No dobrze, dodam mam tak, historię, snapshots. Snapshoty to są coś w formie e, screenshotów, tak naprawdę, szybkich, szybkich podglądów.
No tutaj no nie mam tego, natomiast w tym miejscu zrobiłem, wystarczy kliknąć snapshot. Snapshot polega na tym, że tam zmieniłem, ale klikając snapshot wracamy do tej opcji, którą, którą była na początku i ona mi restartuje, restartuje moje kombinacje, czyli z tego wchodząc w snapshot mamy coś takiego, więc tutaj filozofii nie ma, nawet jak się czegoś nie wie, można się po prostu domyśleć, do czego to w jakiś sposób służy, obserwując, jak działa cały program, jest dosyć intuicyjny. No dobrze. No i jeszcze te presety. O tych presetach mówiłem ostatnio, że presety polegają na tym, że nakładają automatycznie efekt za nas, wystarczy na nie najechać myszką i nie trzeba, nie trzeba tutaj nic robić. Czy to chcemy B I W, czy black and white, to chcemy jakiś tryb kreatywny. Nie ukrywam faktu, że tu o, ten mi się podoba. Mm. No jakieś formy ziarna, yy, krzywej. Nie zawsze wchodzi na główne zdjęcie, mm, ale na, na, w nawigatorze fajnie to wygląda. Jeżeli chcemy stworzyć preset, który chcemy go używać, bo, bo chcemy go używać, <laughs> w związku z czym wystarczy, na przykład tu jest ta zmiana, kliknąć tu plusik, create new, create preset i dajmy na to Maxwell preset. Preset? Tak. No i to, to wszystko, co tu jest zaznaczone, create, chill. E, I mamy tutaj w tym miejscu to stworzone. E, wchodząc w tutaj e, w bibliotekę, klikając dwa razy lewy przycisk myszy, od razu nas rzuca do powiększenia. Można się pomylić, że to jest develop, ale to jest po prostu powiększenie, czy ta lupa słynna. Klikając prawy przycisk myszy, no to nam pokazuje opcję. No dobra, ale jak mamy już tutaj, na przykład tutaj to zdjęcie, spróbujmy, spróbujmy zerknąć, czy możemy metadata export, może po prostu łatwiej to zróbmy tak, kolekcja, to wyłączmy. Jeszcze raz to, prawy, możemy from previous ustawić, copy settings, paste, reset. Mm. Albo możemy auto ustawiać. Ogólnie quick develop, save preset, używamy to i Maxwell. I wszystkie ustawienia, które są wrzucone z tego presetu, nawet mamy zaznaczone, od razu jest wrzucone. W związku z czym klikanie prawy przycisk myszy i jakieś tam opcje typu settings i tak dalej, no wrzucają opcje prawdopodobnie z poprzedniego zdjęcia albo te, które już mamy ustawione, że tak powiem, chwilowo na domyśle. Mm, czyli tak na przykład to zdjęcie obrobiłbym, tam rzucił tu. Mm, to przejdźmy sobie na to zdjęcie obok.
Develop, paste settings. I możemy zauważyć, że ten i ten ma zmienione, ma zmienione atuty, natomiast no on w jakiś sposób przyjął po prostu te, które zostały zapisane przy jakimś projekcie. Natomiast sam sobie Maxwell, preset, który użyłem, on, on tego używa. Dlatego też no, starajmy się używać, jeżeli mamy już używać presetów, stąd, czyli Quick Develop, zamiast kombinować przez Develop stąd i Paste Settings, bo te ustawienia, no one są w jakiś sposób e, po prostu, no, no można je nadpisać, można je zmienić, tylko sprawa tego typu, żeby sobie je ustawić, jeżeli będziemy tego potrzebowali, ale no nie jest dobrą opcją, aby na zdjęcie patrzeć, dobra, biorę develop i od razu. W związku z czym starajmy się nad tymi zdjęciami panować i w jakiś sposób wszystko ręcznie zaznaczać. Jeżeli już stworzyliśmy, mamy katalog, resztę, tu było to powiększenie z tymi presetami, tą część zrobiliśmy. Jeszcze mamy nawigator. Nawigator nam pozwala wypełnić co do miejsca z zewnątrz, co do całego wypełnienia. Mm, możemy sobie tutaj pochować te części. Uciekaj mi stąd. Dobra. jeden do jednego, czyli no tak naprawdę będą tu detaliczne części. No i trzy do jednego. E, więc fit jest opcjonalnie dobry. Wystarczy odklikać te części tutaj, które zaznaczają nam cienie i światła, ponieważ no dobre to jest. Na sam początek jak obrabiamy zdjęcie, natomiast w pewnym momencie trzeba to wyłączyć z tego względu, że pokazuje to nam przepalenia, bądź też takie miejsca, które, w których mogą być potencjalnie te piksele już nie do uratowania, czyli są strasznie czarne. Dlatego też starajmy się o tym pamiętać i klikamy tylko na początku, żeby się pozbyć, pozbyć właśnie tej opcji white w dół. Jeżeli to zniknie, to jesteśmy na dobrej, na dobrym, na dobrym tropie. No i odklikujemy sobie, chociaż możemy też zostawić, to zależy już od Państwa, natomiast ja odklikuję i wtedy, żeby widzieć w razie jakbym przepalił i żeby móc to zdjęcie e, widzieć. No nawet jak się delikatnie przepali to zdjęcie, no załóżmy tu dać, to nie jest wcale tak źle. No żebym to zrobił, o, Nie, nie, nie zawsze takie przepalenia są bardzo złe, natomiast na ogół powinno się tego unikać z tego względu, że zdjęcie powinno być perfekcyjnie zbalansowane. Ale no, to jest, to jest tylko taka moja uwaga, natomiast na ogół fotografowie unikają tego i też starajmy się tego trzymać. Chcąc nie chcąc, pamiętajmy o tych trójkącikach, które pokazują nam, co gdzie jest.